Cześć kochani, ja na chwilkę zrobiłam to. Znaczy, <laughs> udało się w końcu postawić sklep internetowy. Jutro wielkie otwarcie. Wszystko jest przetłumaczone. Beta testy zrobione, mam nadzieję. E, znaczy, potestowałam, próbowałam popsuć, nie zepsuło się. Olejki wystawione, opisane. Jeszcze wieczorkiem po prostu raz to posprawdzam, przeczytam, sprawdzę, czy na pewno mój prawnik będzie szczęśliwy, że wszystko się nazywa tak, jak powinno się według niego nazywać. No i Was zapraszam, tak? Kto z Facebooka zamówił olejki, to już je dostał. Mam taką nadzieję, że nie, to dostanie jutro. Wszystko zostało jakby wysłane. Będzie oczywiście, ceny będą promocyjne, to jest taka przedsprzedaż oszukana, w tym sensie, że oczywiście mam towar, tak? To jest taka przedsprzedaż, gdzie, gdzie wszystko jest jakby gotowe, będą ceny promocyjne, e, będą preferencyjne opcje wysyłki, no, także jutro czekajcie na posta, a dzisiaj zapraszam Was do jesiennego ogrodu. Jest tak pięknie i przygotowałam dla Was kilka zdjęć właśnie jesiennych do sczytania. Hej, może <laughs> nie widać po mnie, ale trochę jestem padnięta już naprawdę któryś wieczór z WordPressem. <laughs> Jest to dość dużo i siada na mózg bardziej niż zazwyczaj, więc, więc nie jest to, no jest to dość duże przedsięwzięcie, ale słuchajcie, na Facebooku piszecie do mnie, że ja też chcę założyć sklep i trochę się boję. Nie bójcie się, tylko siadajcie, róbcie. Jak nie zaczniecie, to nie skończycie, tak? I super Wam dziękuję w ogóle na fejsie za motywację, bo zawsze mówiliście, że wszystko się uda i tak dalej, i tak dalej. Więc jeżeli planujecie coś wykonać, to nie ma, że się nie da. Zacznijcie teraz. Jak się coś nie będzie dało, to najwyżej po prostu znajdziecie kogoś do pomocy, ale jak nie zaczniecie, to nawet nie będziecie wiedzieli, ile jest jeszcze takich tam drobnych rzeczy do zrobienia, do załatwienia. Wydaje się Wam, że już, a później się okazuje, że coś tam jest nieprzetłumaczone i tak dalej. Poważnie, nie bójcie się, zacznijcie sobie robić to, co sobie chcecie, co to, to, co wymarzyliście. Nie musi to być zrobione od razu, nie musi to być zrobione, wiecie, na wczoraj ani na jutro. Jeśli się okaże, że coś tam nie wychodzi, to take it easy i po prostu będziecie sobie grzebać, ale nie bójcie się, zaczynajcie do roboty, nie ma, że jest dzień jeden dobry, drugi zły. Wszystkie dni są dobre, żeby zacząć, tak? Do czytania, do zobaczenia jutro, mam nadzieję. Hej, hej, pa. Nie no, jutro, jakie mam nadzieję? Jutro, do zobaczenia. <laughs> Hej, cześć. Ale olejki mam naprawdę fajne, także mam nadzieję, że się Wam będą podobać. Mi się bardzo podobają. Takie sobie wzięłam, żebym sama od siebie kupiła. No hej, nie, przepraszam, już gadam głupoty. Przez, przez te kilka zerwanych nocy czuję się jak jakiś informatyk. Znaczy nie mam nic do informatyków, bardzo szanuję informatyków, kilku z nich bardzo mi pomogło, więc również ich serdecznie pozdrawiam. Do czytania. Hej, hej, pa, pa.